Siemano, ja nazywam się Legjon. Jak wiemy, dzisiaj wychodzi nowe D L C z Resident Evil w Dead by Daylight, czyli dwie nowe survivorki, Ada Wong i Rebecca Chambers, zreworkowana mapa R P D w dwóch różnych wersjach i najważniejsze, czyli nowy killer Albert Wesker. Jego moc. Zaraźliwa więź. Mózg operacji może przejść naprzód, zarażając ocalałych wirusem Uroborosa lub przeskakując przeszkody. Naciśnij i przytrzymaj przycisk mocy, by naładować atak więzią. Podczas ładowania mózg operacji porusza się nieco wolniej, przygotowując napaść. Po naładowaniu naciśnij przycisk ataku, by zaatakować więzią. Jeśli mózg operacji trafi ocalałego, zarazi go infekcją lub zwiększy jej zaawansowanie. Jeśli mózg operacji zda-, zderzy się z czymś podczas związania, uderzy ocalałego i zada mu obrażenia. Jeśli nie, ocalały zostanie rzucony i utraci stan zdrowia, gdy trafi w jakiś twardy obiekt. Jeśli zaraźliwa więź trafi w opuszczoną paletę lub miejsce skoku, mózg operacji przeskoczy ponad przeszkodą. Efekt specjalny. Infekcja Uroborosa. Po trafieniu zaraźliwą więzią ocalali zostaną zarażeni. Zarażony ocalały cierpi na efekt skrępowania, a infekcja nasila się z upływem czasu. U w pełni zarażonego ocalałego efekt ten jest bardziej dotkliwy. Jeśli zaraźliwa więź trafi ocalałego, który jest w pełni zarażony, mózg operacji automatycznie zacznie go nieść. Interakcja specjalna. Spray leczniczy. Na początku każdej próby pojawia się kilka skrzyń z zaopatrzeniem. Każda z nich zawiera spray leczniczy. Zarażony ocalały może go użyć na sobie lub innym ocalałym i usunąć infekcję. Spray leczniczy ma ograniczoną liczbę ładunków. Z tego co wiem, to każdy spray można użyć dwa razy, nie? Czyli jak go użyjesz raz, to możesz go później ze sobą wziąć. Dobra, jego trzy unikalne perki. Ja mam dwa perki tutaj odblokowane, żółte na poziomie pierwszym, ale powiem tak jak, y, są na poziomie trzecim. Przebudzona świadomość. Twoje geny zostały zmienione tak, aby w trudnych sytuacjach wyostrzać ci zmysły. Gdy niesiesz ocalałego, widzisz aury pozostałych ocalałych znajdujących się w odległości dwudziestu metrów od ciebie. Aury ujawnione w ten sposób pozostają widoczne przez dwie sekundy po przestaniu niesienia ocalałego. Ponadprzeciętna anatomia. Jesteś kulminacją dziesięcioleci badań, które uczyniły cię szybszym, silniejszym i bardziej niebezpiecznym od jakiegokolwiek człowieka. Umiejętność aktywuje się, gdy w promieniu ośmiu metrów od ciebie ocalały wykona szybki skok. Na trzy sekundy szybkość twojego skoku zwiększa się o czterdzieści procent. Umiejętność wyłącza się po skoku przez okno. Umiejętność odnawia się przez trzydzieści sekund. Końcowy przystanek. Jesteś genialnym taktykiem, który przygotowuje się na każdą ewentualność. Umiejętność aktywuje się, gdy zasilanie bram wyjściowych jest włączone. Ocalali ranni, po-, powaleni i powieszeni na haku zyskują efekt okaleczony aż do otwarcia bram wyjściowych. Kiedy bramy wyjściowe się otworzą, ocaleli przy-, pozostaną okaleczeni przez dodatkowe trzydzieści sekund. No dobra, a tak wyglądała moja pierwsza gra nim. O, jeszcze mamy R P D nowe. Ale te palety to są też mocne.
A, no to tak trochę Demogorgon. Tam się nie da wyjść. O, tam się coś dzieje. Na dworze. O ty kurwo.
You'll pay for that.
Dokładnie, zapłacisz mi za to. Kurwa, jaka mapka. Ale śmiesznie jego kroki słychać akurat. O, się zblokowałem. Dobra, dawaj tą paletę. <laughs> Nie rozjebał. Ej, tam gena kręci szmata. Na widoku. No, te palety tu są mocne, nie? Ale ciężko trafić tym. Nie jest tak łatwo, jak myślałem. Kurwa, ciężko, ciężko. Serio, pierdol dostanę. Dobra, przynajmniej się palety pozbyłem. Nikt nie mówił, że będzie łatwo. Kurwa, no chciałbym chociaż raz. Ej, tego też się nie da aż tak od razu zrobić. A jak to działa tu? O. Nice.
Robi wrażenie.
Ona tu spierdoliła. Hm, unlucky. No też mógłbym ich napierdalać z noża, no ale to nie o to chodzi, bo chcę przetestować, jak to działa wszystko, nie? O, jest Ada Wong. Ale pozmieniali mocno tą mapkę, nie? A ją w ścianę wbił. Siema, królu. Ale długo się ładuje to, tą jego umiejkę, nie? No, Wesker. Kurwa. No i ona już mu w ręku zostaje. Mocno podsurwa, no na pewno mocniej niż była, bo są korytarze szersze, do tego lupy przy korytarzach, nie? To jest wszystkie geny prawie zrobione. Ej, ale jak mam to naładowane, to nie da się, nie da się pierwszym kliknięciem tego zrobić, nie? Trzeba dwa razy.
Play.
Oni mi jebnął. Ej, to było mocne. To było mocne. Aj, kurwa. Kurwa, tą Adę stuneluję, spróbuję stunelować na mori. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Poor performance indeed.
Ale ten rzut był kozacki, nie?
Seven minutes is all I can spare to play with you.
No właśnie kozackie, mani. Widziałem je.
Tam się ktoś wyleczył. Penetrum mori. No chodź. Kurwa. Pento mori. Kurwa, mam nadzieję, że ją zdejmą. No chodź, kurwa. <laughs> Ja muszę mori zrobić. No, w końcu.
Hello there.
Siema, Humi. No muszę spróbować ją stunelować, żeby to mori mi wyszło, nie?
Kurwa, nie bij mnie, proszę! Nie bij mnie, jestem w gangu Rodrigueza!
Dobra, to też wypierdalasz.
Nie bij mnie!
Kurwa, wybuchłem tej!
A ten, co na spami. Tam jest wyjście, nie? Dobra, mamy to.
Let's finish this.
Zajebiście. No, trochę w unlucky miejscu. Nowy killer, dokładnie. Chyba gdzieś, gdzieś ją to słyszę. Nie wiem, jak dla mnie koks jest. To no wiadomo, trzeba nim zagrać parę razy, żeby ogarnąć, nie? Ja na początku nie ogarniałem w ogóle, jak ten atak się robi.
I shall release
A teraz to nią zajebał w sumie o nic, nie?
you. Disappoint me. Is that the best you've got?
Doniosę ją, czy nie?
Oj, tam to tylko P T B. Nie jest O P na pewno. No powiem ci, jak wgłębnikiem grałem na P T B, to wydawał mi się strasznie słaby. Później jak wyszedł, to mi się wydawał strasznie mocny, a teraz jest taki... Meh. U ciebie nie ma tego killera, bo to tylko, tylko znani streamerzy dostają. Nie no, to jest P T B. Czyli serwery te testowe. Byś musiał sobie zmienić.